Cześć, z tej strony Myzieks, a to jest piąty odcinek serii Minecraft pod wodą i na lądzie. E, no, niestety witam się w takiej sytuacji nie innej z powodu tego, że straciłem poprzedniego save'a. Musimy... Ja muszę nadrobić rzeczy, które mieliśmy na tamtym save'ie. Może to trochę i lepiej. No ale przynajmniej... No, co ja chciałem powiedzieć? No przynajmniej chyba wyjdzie na dobre z tym. Bo w, tak mniej więcej w dwa odcin- odcinki spróbuję to wszystko nadrobić. Jeszcze tam jakieś małe rzeczy może w, pomiędzy odcinkami zrobię. No i spróbuję odzyskać to wszystko, co się straciło. No. E, także tego. Lecimy. Na początku to chciałbym zebrać drewno, bo to jest nam potrzebne na e, zbudowanie domku. W sumie nie, no narzędzi. No, kurwa. W dzisiejszym odcinku to chciałbym trochę diaksy e, też pozbierać i znaleźć sobie miejsce na domek jakiś. Mniej więcej. Tam ta wysepka w sumie była fajna, chociaż na wyspie mieszkać to tak nie za bardzo. Ul jest. O, polanka. To tam się zbudujemy w sumie. Mm, no. Jeszcze zbiorę te drzewo. Ogółem to tutaj jest fajne miejsce, gdzie można by sobie domek zbudować, ale szukam coś takiego, gdzie może... Kurwa, gdzie można? Gdzieś przy wiosce. Z powodu takiego, że przy wiosce jest dużo... Jest duży potencjał, o to mi chodzi. Na różne budowle i ten. Um, niestety muszę zabić owcę. Dobra. Let's go dalej.
Miedź. O kurwa mać. No to będzie trochę przejebana sytuacja. Chociaż nie aż tak. Spokojnie się wyśpię i po sprawie. No. Tak jak mówiłem, się wyspałem. Ty tam szmato się patrz dalej, ja za ten... Nie, kurwa, nie, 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 spierdalaj. Nie mam się co z nią klepać nawet. No kurwa. Mi się jedzenie skończyło i też jest... Ty, kurwa, tam jest śnieżny biom? Uuu, to zajebiście. E, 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 odpierdol się ode mnie. Odpierdol się. Kurwa. <laughs> Potem mnie goni. Sprawdźmy tutaj, czy tutaj coś jest na tym. Aha. Nie no, no to fa- fajny śnieżny biom, nie? Fajny. Zobaczmy tutaj. Nie, nie, no ja pierdolę. Tylko nie to. Nie! No kurwa, nie, tylko nie ten śnieg. <laughs> Ja pierdolę. O, o, udało się. Kurwa, co to jest? Nie, znowu. No chyba mnie coś zaraz popierdoli. Kurwa. Mm, no. E, tam sobie mógłbym pójść. To może coś będzie też, jeżeli nie uda mi się wioski tu znaleźć. Co wątpię właśnie, że ją w ogóle znajdę.
Pierdolę. A w sumie mogę to wypierdolić, bo to i tak jest ten. Niepotrzebna. O! O! Mogło być lepiej. Mogło być lepiej. Tak jest! W końcu! To jest nieźle. To tam mamy portal. A tutaj mamy wioskę. Jest dobrze. Jest nawet... Jest nawet zajebiście. Teraz tylko muszę wy... wyplanować, co ja mogę zrobić. Yy, mając wioskę. Na pewno mogę yy, zbudować sobie yy, ten. Yy, no. Trading oraz pokoje dla, do rozmnożenia się. To ja tam to sobie zrobię. Pozdrawiam generator świata. Jest zajebisty. Hmm, co my tu mamy? Hełm, obsydian. Zajebiście. Jest plus. No to ja może pójdę się przespać. W tym do jednym z domków. I no. Teraz tylko muszę obmyśleć pomysł, gdzie by tutaj sobie zbudować domek. Albo bazę. Myślę, że tam w tym lesie by było super. Kurde.
Co wy tu macie? Głównie to widzę pustki, ale... Nie, no dobra. Jest lepiej niż mi się wydawało. O kurde. Chodź na tu, chodź na tu. Dobra. No to mamy fajną jaskinię. Tutaj. To jest jedna z dobrych rzeczy, którą mogę zaraz eksplorować, tylko muszę sobie w końcu pomyśleć, gdzie ja się tutaj wybuduję. Myślę, żeby gdzieś tutaj zburzyć te domki i tutaj się zbudować. Nie jest to zły pomysł, więc może już siądę przy planowaniu tego domku. Więc tak, yy, no to na pewno potrzebuję przepalić te żelazo teraz, co mam. Potrzebuję skraftować łopatę. Kurwa, co? Bo jestem głuchy, albo ja słyszałem zombiaka.
Zobaczę, co tutaj jest. No trochę tak ciężko będzie z tym piaskiem. Tam w sumie jest jakiś. Mm, bam, bam, bam. No. Kurwa, zamknij się, pająku. To już to zaraz ci pójdę wyjaśnić tam. E, dobra. Mm. No, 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 spadaj. Kurwa mać, gnoju. Cypelku. Spierdalaj ode mnie. Kurwa. Co ja chciałem zrobić? Kurwa, mogę iść się kłaść spać, no. Kurwa, bo ja mam low, low H P, no. Low H P mam. Weź to przepal. Jaja sobie robisz, tak? Jaja sobie robisz. Ja pierdzielę. To ja sobie idę się przespać do domku lepiej. Przepraszam, wypier...
Szmenel, kurwa, zamknij drzwi. Cię jeszcze zjedzą. Ja pierdolę, kurwa mać. Przepraszam. Przepraszam. No może pan wypierdalać z tego pyrka. Tego wyrka. No, dziękuję. Dobra. Eee, p, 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 p. Weź, wezmę piec ze sobą. Na pewno. I te rzeczy i lecimy dalej. Łóżko sobie zostawię na waypointa. O, trudno się mówi. Każdy łamał sobie kości w Minecraft. Ja pierdolę. Gra mnie ewidentnie trochę nie lubi. Troluje mnie. Co to kurwa za dźwięk wydaje? Ta wiedźma jebana? A no tak, ta kurwa. Eee, chłopaki, uspokój ta się. Dobra, dzięki, dzięki. Później cię i tak zabiję. Właśnie, ten odcinek jest w ogóle po dwóch latach, ja jestem w szoku, ponad. I jestem w szoku z tego powodu, bo kurwa tyle... Przez dwa lata nie nagrywałem Minecrafta. Trochę dużo. A w sumie co się dziwić. Ale też mam inne pomysły. Bo zwykły survival to jest trochę nudno. Więc raczej tam ktoś pomyślał z moich kolegów, żeby nie zrobić czasem Minecrafta na modach i w dodatku yy, multiplayer. Jakby no. Że jako serię.
By, byłby to niezły pomysł. Taką trójkę albo w czwórkę nagrywać, ale to też zależy od tych osób, czy chcą. Od nich nic nie wymuszam. No oni sami mają, że tak powiem, się do mnie zgłosić. Tylko im o tym przypomnę, no, że... Kurwa, nie strasz mnie, ty jebany. No, wracając. Mm. Oni, to od nich w sumie zależy, czy w ogóle nagramy te odcinki. No. Tylko po prostu przypomnę, że coś takiego mi mówili. Jeżeli powiedzą, że nie chcą, no to nie będzie, no. Bez sensu by było. Czy się jeszcze będę ich pytał. Cześć. Ej, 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 kolego, kolego, kolego. Pozwól mi wyjść. Spierdalaj. To jest... Tutaj się kurwa można obłowić tym żelazem, nie? No dobra, ja tutaj przychodzę za niedługo. Ja sobie tutaj zbuduję podziemną bazę. Nie, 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 koleżanko. Tam kolego. Prawie byś mnie zajebał. Trzeba sobie właśnie zbroję i tarczę zrobić, to ja tam wtedy zejdę na kozaka. Tam będę siedział dłużej. Przynajmniej. Mam więcej rzeczy do przepalenia. E, za ten czas, co się przepalasz, ty. Jeszcze trzy rzeczy, w sumie to cztery, bo jeszcze sobie skraftuję tarczę. Może nawet i miecz.
Ja pierdzielę, kurde. Ciernie, nuggety. To tyle? Jest tu coś może jeszcze? Fajnie, złoto. Z tym portalem to ja sobie będę tutaj i tak jeszcze wrócę, jak będę miał deksowy kilof. Bo póki co trochę przypał. Przynajmniej. A, ja zbroi nie ubrałem, no super. Skraftowałem ją, ale nie ubrałem jej. Zajebiście. Jestem z siebie dumny. W sumie to by było dzisiaj na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.